Siemaneczko, witam Was, Buch Blantowski z kolejnym odcinkiem z GTA 5, a dzisiaj mamy jak zapisać sobie strój policjanta. Są to nowe misje, a zwłaszcza niespodzianka dla graczy na komputerach. Mamy również misję dla PC-ta, czyli mamy misję do zaznaczenia na PC-cie, Playu i na Xboxie, więc klikacie na link w opisie, dodajecie do gry, musicie się oczywiście zalogować do swojego social kluba, no i później wchodzicie do gry zaznaczonych. Ostatnia drużyna wygrywa, policja. No i teraz jak jesteście już na misji, zakładacie automatycznie strój policjanta. Na PC-cie trzeba wejść w akcesoria, kamizelki, pancerze i dać na pokaż i ustawić jakąkolwiek, a na Xboxie i na Playu wchodzicie w stroje, podświetlanie i klikacie w prawo na zmienianie tych trybów podświetlania przez 15 sekund i czekacie, aż was wywali. A na PC po prostu wyciągamy telefon i wychodzimy z gry. Tak, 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 takie to jest proste. No i odradzamy się tutaj już na sesji publicznej w stroju. Wciągamy kamizelkę w przypadku peceta i ojeja, mamy strój policjanta, można trollować innych graczy. Tak, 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 takie to jest proste. No a do czego można wykorzystać taki strój? Proszę bardzo, tutaj mamy nielegalny dostawca pizzy na paszporcie brata. <laughs> Podobno rozwożą tam jakieś nielegalne substancje, sprawdźmy to. <laughs> Kurwa, mamy go. <laughs> Dobra, tak na poważnie. Ostatnie konto zostało, jeżeli jesteście zainteresowani na peceta, modowane miliard kasy, 1000 level, KD 8, 2, 20 stroi, samochody. Zapraszam do kontaktu zainteresowane osoby. A teraz to już koniec. Zapraszam do innych odcinków. Elo.